Wigilia na Syberii.
A zasyczał w zimnej ciszy samowar, ukrop nalewam w szklanki. Przy wigilijnym stole bez słowa świętują polscy zesłańcy. Na ścianach mroźny osad, wilgoci os, podszyty słomą. Płomieniem ciemnym świeca się kopci słowem, wszystko jak w domu.
Słyszę z nieba muzykę i anielskie pieśni. Sławią Boga, że nam się do stajenki mieści. Nie chce rozum pojąć tego, chyba okiem dojrzy czego, czy się mu to nie śni.
Nie będzie tylko gwiazdy na niebie, grzybów w świątecznym barszczu. Jest nóż z żelaza przy czarnym chlebie, cukier dzielony na kartce. Talerz podstawiam, by nie uronić tego, czym życie się słodzi. Inny w talerzu pustym twarz schronił.
Bóg się nam jutro urodzi, Król wiecznej chwały, już się nam narodził, z kajdan niewoli lud swój wyswobodził. Brzmi wesoło, świecie cały, oddaj ukłon Panu chwały, bo to się spełniło, co Nabawiło serca radością.
Nie, nie jesteśmy biedni i smutni, chustka przy twarzy to katar. Nie będzie klusek z makiem i kuti, będzie chleb i herbata.